Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla bliźniąt na sierpień 2025 roku. Rozkład będę robiła z talii Tarot Illuminati. Dobrze, myślę, że wystarczy. Karty były wcześniej tasowane. I zobaczmy, co tutaj dla bliźniąt na sierpień. Energia miesiąca. Wszystko jest do góry nogami. Dobrze. Wieża. Czyli coś niespodziewanego tutaj się może pojawić. Wielkie Arkana. Będzie miało to znaczenie, będzie rzutowało też na przyszłość. Coś, co nie działało, ale nie chcieliśmy tego widzieć, tak? I po prostu słabe miało fundamenty i tutaj już no, burzy się. Może to być zaskoczenie dla nas, tak? Ale często też trzeba przyznać, że my nie chcemy pewnych rzeczy po prostu widzieć, nie dopuszczamy do myśli, tak? Więc tutaj no, już coś się tutaj dzieje. Oczywiście może być też tak, że to wy tworzycie tą wieżę i dla kogoś jest to wielkie zaskoczenie, tak? Dobrze. Trudność, z jaką będzie trzeba się zmierzyć. Królowa Buław. Bardzo piękna energia. Może oczywiście to być osoba bardzo właśnie taka władcza, pierwszoplanowa, która potrafi dbać o swoje interesy, która jest właśnie sprawcza, bardzo kreatywna. Oczywiście też może to być wasza energia i to może być też trudnością, tak? Trudnością wejście na przykład w tą energię tej królowej buław dla Was, tak? Że może właśnie w obliczu tej wieży trzeba byłoby wejść właśnie w tą energię królowej buław, która potrafi działać, która właśnie potrafi o swoje interesy zadbać. No może być po prostu trudno Wam, tak? Ale zobaczymy jeszcze, co tutaj się dalej będzie pokazywało.
Dobrze. Następnie niespodzianka. 9 denarów, więc myślę, że wszystko dobrze się tutaj będzie układało, że idziecie w dobrym kierunku, bo 9 denarów właśnie mówi o tym, że wiecie, że możecie na sobie polegać, że jesteście samowystarczalni, że dużo osiągnęliście, że też dobrze Wam jest w pojedynkę, że nie musicie na nikogo liczyć ani na nikim się uwieszać, że jesteście osobami sprawczymi. Więc myślę, że jeżeli tu były problemy właśnie w wejście w tą energię królowej buław, to myślę, że jednak dacie sobie spokojnie radę. Że będziecie potrafili właśnie wejść w tą energię i poradzić sobie z tą wieżą. Tak jak powiedziałam, no chyba że to wy tworzycie tą wieżę. Też oczywiście no, może to być trudność też, tak? Dlatego tu może się wtedy ta królowa buław pokazała, ponieważ nawet komuś wywrócić świat, jeżeli się tego nie spodziewa, no też nie jest to prosta decyzja, ale no, czasami trzeba powiedzieć, już mam dość tego. Dobrze, to co robić w takim wypadku? Mamy tutaj pazia mieczy. No, paź mieczy jest bardzo szybką energią. Działa w oparciu o swoje doświadczenia. Paź denarów jest przekonany, że to, co robi, jest słuszne i może w tej sytuacji tutaj to jest słuszne, tak? To, co się tutaj wydarza. Czy to wy tworzycie tą wieżę, czy ktoś, tak? I te działania, które tutaj poczynacie, zadbanie właśnie o swoje bezpieczeństwo, o swój dobrostan, może będzie właśnie wymagało takiej szybkiej reakcji, tak? Oczywiście paź mieczy też mówi o zdobywaniu informacji. Może jeżeli właśnie potrzebujecie jakichś informacji jeszcze dodatkowych, czy czegoś się nauczyć, zrozumieć, to jak najbardziej też tak może być. Dobrze. Czego nie robić w takim wypadku? Słońce. Słońce, no, energia też właśnie Dużo energii, dużo ruchu, dużo się dzieje, tak? Ja bym powiedziała, żeby się nie wypalić w tym wszystkim, ponieważ tak jak mówię, wieża to wielkie arkana, więc też, żeby odbudować później taką wieżę, też potrzeba czasu. Tu też mamy wielkie arkana. I też przy słońcu często można właśnie wypalić się, tak? Że jest to taki, jest dużo bardzo energii, ale może ta energia być krótkotrwała. To jest po pierwsze. Druga sprawa to bym powiedziała, żeby też nie poparzyć siebie ani innych, tak? Bo jest tutaj dużo tego ognia, tej chęci, tego działania. Może trochę trzeba zwolnić taką wieżę też odbudowywuje się nie w jakimś krótkim czasie, żeby właśnie była na dobrych, solidnych podstawach, to też wymaga czasu, a w słońcu jest dużo właśnie szybkiej tej energii, więc na to bym uważała. Dobrze, i teraz zobaczymy wynik, podsumowanie. I tu mamy sprawiedliwość. Wielkie arkana, więc tutaj bym powiedziała, że właśnie dużo trzeba po prostu rozwagi w całym tym procesie, ponieważ nie jest to łatwy proces i tak jak powiedziałam, żeby ta wieża właśnie była odbudowana, żeby to były zdrowe fundamenty, żebyście byli właśnie zadowoleni, to trzeba podjąć jakieś decyzje, tak? I tu bym powiedziała, że właśnie szybko, może jeszcze dodatkowo informacji, jeżeli potrzebujecie tych informacji, to też jakby ta pierwsza reakcja może być szybka, ale jakby też dać sobie czas, żeby tą wieżę odbudowywać, żeby starczyło Wam tych sił, żeby to fajnie sobie rozplanować i żeby być sprawiedliwym. Jeszcze jak tak patrzę, bo tu mamy miecze, tu mamy miecze, więc tu bardziej może nie chodzi tyle właśnie o ten ruch, o podejmowanie, bo paź mieczy no szybki jest bardzo, tak? On nie pomyśli, a już zrobi, tak? Czy powie. Więc tu bym powiedziała, żeby właśnie być sprawiedliwym, to może właśnie trzeba jeszcze jakieś zebrać dodatkowe informacje, czy czegoś jeszcze musicie się nauczyć w obliczu właśnie tej wieży, tak? Więc tutaj bym może nie tyle na ten ruch, na te działania tutaj postawiła, tylko bardziej na to, na wyciąganie wniosków z tej wieży, tak? Że ona się pojawiła w Waszym życiu, dlaczego ona się pojawiła, co było nie tak. Właśnie tutaj bym jednak zwolniła i zastanowiła się nad tym, bo tak jak powiedziałam, paź mieczy to też mówi o uczeniu się, o zdobywaniu informacji i żeby być właśnie sprawiedliwym w stosunku do innych, w stosunku do siebie oczywiście też, bo też właśnie, żeby siebie nie ganić, bo tak jak powiedziałam, no, czy to wy, czy ktoś, żeby to było po prostu cały ten proces, żeby nie poszedł na marne, żeby wyciągnąć z niego wnioski. O, a na spodzie <laughs> macie asa kielichów, więc to serce myślę, że będzie otwarte, może coś tutaj się nowego pojawić też, jakaś nowa miłość, czy tak jak mówię, wasza też otwartość, ale jeżeli by miała się pojawić właśnie jakaś miłość, to też ważne jest to, żebyście też swoje serce właśnie mieli otwarte, żeby nie było tutaj właśnie jakiejś goryczy. Oczywiście to może być do drugiej osoby, bo as kielichów to najczęściej właśnie jakieś takie relacyjne, ale też niekoniecznie, bo też można mieć to otwarte serce na życie, na ludzi, na świat, na inne jakieś działania, które są przed Wami, związane z jakąś sferą Waszego życia, tak? Że jest ta otwartość, jest ta chęć, jest ta radość, jest miłość, tak? Więc bardzo, bardzo fajnie. Myślę, że fajnie się tutaj pokazuje. Na spodzie jakieś trzy miecze. Może coś musicie po prostu bolesnego zakończyć. Jest tu może jakieś bolesne rozpoznanie, ale też jest ta nadzieja, jest ten as kielichów. Więc myślę, że wszystko idzie w dobrym kierunku. To, co miało po prostu runąć, myślę, że tutaj runie, że macie tutaj właśnie szansę odbudować się i zacząć od nowa. Ale tak jak powiedziałam, bądźcie sprawiedliwi w stosunku do siebie, do innych i po prostu uczcie się, wyciągajcie wnioski z tego. Jeżeli potrzebujecie jeszcze jakichś informacji, czy douczyć się czegoś, to na to po prostu postawcie. Dobrze. Tak wygląda czytanie dla bliźniąt na sierpień 2025 roku. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał.
Oczywiście dziękuję też wszystkim za komentarze. I co? Do zobaczenia w następnym czytaniu. Hej!